Czemu moja mama dzwoni w takich momentach, kiedy... Figa, otwieramy prezenty od Figi. Otwieramy prezenty od Figi. Figa. Okej. Okej. Włączam czat, bo miałam lagi. Okej. Animacja. Jak ja kocham animację. Z animacji zawsze jestem szczęśliwa. Okej. To jest unik? Ale bardzo ładny tatuaż. Dziękuję bardzo. Figa. To jest unikatowa sukienka? Bo już sama nie wiem. Już sama nie wiem, czy Figa daje tylko unikaty, czy normalne rzeczy. Figa? Figa? Dobrze, mamy o malutki opening. To jest Uni? Nie wiem. Dobra, piszcie, co to jest Uni. Wszystkie prezenty są unikatowe. Dzięki. Jeszcze raz sprawdzę, czy nic nie dostałam od Figi znowu. A nie dostałam. Czemu czarny kolor prezentów kojarzy mi się z dripem? O, moja siostra też to ma. Miała to, bo komuś dała, przypadkowej osobie. Pierwszej lepszej osobie, jaką spotkała, dała to. Miała tylko w białym kolorze. Czemu ja się boję Figi i każdego prezentu od niej? Dobra, teraz już może się mniej przestanę bać. A może ona tylko chciała tak, żebym delikatnie ochłonęła zaraz tam jakąś perełkę? Czy nie? Czy to jest ta perełka? Okej, dziękuję. Ja się po prostu Figi boję. Tak szczerze boję się Figi. Boję się jej. Po prostu się boję. Jak te odcinki mi się skasują, to już naprawdę nie wiem, co ja zrobię. Figa, jak dziękuję bardzo za prezenciki. Okej, dziękuję. Ja sobie chwilę poczekam, czy ktoś da jeszcze trochę. Sobie poczekam non stopa. Poczekałam z jakieś pół minuty i jeszcze nic nie dostałam nowego od Figi. Czyżby już...
To jest sukienka. Ja muszę zobaczyć, czy to nie jest unikatowa. Chwilka. A więc to nie uni po prostu. Po prostu. Już koniec? Nie. Nie koniec. Figa zawsze coś dla nas ma. O, dziękuję za tatuaże, brakowało mi tego. Naprawdę tatuaży mi tak bardzo brakowało. A pieniądze nie chcę wydawać, bo robię konkurs. Piszcie w komentarzach pod tym filmem i pod poprzednim, czy chcecie jakieś... Czy chce... Piszcie swoje niki po prostu. A teraz takie wlatuje coś od Figi takiego, wiecie. Takie spokojny odcinek. Dobra, no to ja sobie jeszcze chwilkę poczekam. No to sprawdzę, czy coś Figa. Szkoda, że ci się usunęła, jak dałam czapkę. Tak. Szkoda, że bluzkę. Dałaś mi czapkę Drip? Ink? Kiedy mi do cholery dałaś czapkę Ink? Mam to na liście? Halo? Nie podarowane, tylko wzięte. Kiedy ty mi do cholery dałaś czapkę Ink? Ja żadnej czapki nie widziałam. Nie dawałaś mi czapki Ink. Tak, ale czapki Ink nie dawałaś. Dałaś farmerskie. I dziękuję Figa, bo Figa mi robi content. A czemu ja nie mam mojej czapki Ink? A bo ją usunęłam sobie. A, już pamiętam. No to pa, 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 pa. Ale biurko mi dziwnie zaskrzypiało. Pa, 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 pa.